Siemanko, ziomeczki, witam was w odcinku z T N T Runa. To jest drugi odcinek z T N T Runa. I dzisiaj no, z panem Herliczką.
Oczywiście ze mną. Panem
Ym, no, gość specjalny, gość specjalny.
Bo zaczęliśmy.
Fuck, już zaczęliśmy, już zaczęliśmy. Dobra.
Znowu będziemy ścinać.
A mi nie ścina na razie.
O!
Ui, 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 ui. Trochę ścina, ale to pewnie przez nagrywarkę.
Double jump!
Nie, spadłem.
Double jump.
Spadłem na drugie.
Nie, bo zrobiłem.
Nie, jeszcze użyłem double jumpa.
Jeszcze ci spadłem.
No.
Jeszcze ci
Spadłem. Aż to.
Aż to.
D, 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 D.
Nie lubię tego typa.
O, o.
Nie lubię tego typa.
Double jump.
Tego takiego bambuska, widzę cię, widzę cię, jestem za tobą.
Duble jump.
Hehe, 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 widzę cię. O, jak gościu spadł.
Tak. Ty też spadłeś?
Ty też spadłeś?
Nie, jestem na trzecim.
To gdzie ty?
O, siema!
A, a ty mnie widzisz?
Siema!
A, a ty mnie widzisz?
No ja cię widziałam, że...
A ty jesteś też na trzecim.
A ty jesteś też na trzecim.
O jest. Wow, ale byś mi...
Siema!
Jaki typus by mnie zwalił?
O, ale byś mi, jaki typus by mnie zwalił.
Ja tylko... Ja, ja parkuruję.
Ja tylko, ja kuruję.
Nie! Spadłem chyba na przedostatni.
A wiesz, że ja parkuruję, ja nie gram, ja, ja, ja nie robię tak jak trzeba, że...
A wiesz, że ja parkuruję, ja nie gram, ja, ja, ja nie robię tak jak trzeba, że y, o kurde, ja cię, ale fart.
Y, o kurde, ja cię, ale fart.
A ja spadłem od razu yy, ten, yy, na kolejne piętro, no bo tam no siema.
Ja też jestem na tym, co ty.
Też jestem na tym, co ty.
No to, to już jest przedostatnie.
No to, to już jest przedostatnie.
Jest, tam jest już dziura.
Nie, to nie jest przedostatnie. Ale żeś, ale żeś mi się wciął.
Jest, tam jest już dziura.
Nie!
Już jest przedostatnie.
Nie, nie dam ci!
To jest przedostatnie.
Nie dam ci!
Nie jestem na ostatnim.
Nie dam.
Nie, jestem na ostatnim.
Nie!
No chronię! Nie! Nie!
Ale kokrzę.
Dobra, tutaj, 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 nie, pancerniczka!
Ale dobrze.
Nie!
Nie!
Nie możesz mnie zabić!
Gościu nie zabił!
Gościu mnie zabił.
Szóste miejsce słabe jak mnie.
Szóste miejsce słabe ze mnie.
A ja nie wiem, kto tego wygrał.
Piąte.
Piąte.
Nie, na razie nie, na razie... O! Ja będę mieć może czwarte, może.
Nie będziesz miał czwartego.
Nie będziesz miał czwartego.
No bo ten...
Skąd wiesz?
Bo mnie gościu zabił.
Ten, bo mnie gościu zabił.
O, będę może trzeci.
Koks pierwszy będzie.
Koks pierwszy będzie.
A w tamtym odcinku byłem drugi.
A w tamtym odcinku będzie drugi.
Nie! Spadłem! Bo mam drugie miejsce.
A ja w tamtym odcinku ja byłem drugi.
A ja w tamtym odcinku ja.
Dał jeszcze jedną mapę.
Dał jeszcze jedną mapę.
Albo trzy.
Dobra, może.
Albo trzy.
Nie, no ostatnią mapę i kończymy. Dobra, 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 mapka.
Dziewięć.
Siedem, siedem!
Nie ma. L,
No nie ma.
No, no,
Y,
L. I idę już na siedem.
T, L, idę już nie siedem.
siedem, cztery, piętnaście, trzynaście, osiem, trzynaście, pięć, siedem.
Siedem, cztery, piętnaście, trzynaście, osiem, trzynaście, pięć, siedem.
No to dawaj już zaczynaj.
No to dawaj już zaczynaj.
No i zacząłem już dawno.
Parkurowiec i raz, dwa, trzy, cztery, nie, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
Parkurowiec i raz, dwa, nie, dziewięć, osiem, siedem,
Tak, cztery jama.
cztery, trzy, dwa, jeden.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Uuu, zamieniło mi się głos, zamienił mi się głos.
Zamienił mi się głos, zamienił mi się głos.
O nie, nie, go, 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 głos.
O nie, nie, go, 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 go.
Się, o, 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 je, o, je. No nie, kto mnie zabił?
Nie, o, o.
Już na było.
No nie, kto mnie zabił? Już na było.
Już będę na ostatnim.
Nie, nie. Żyję koksu jestem ja. Ja, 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 ja.
Nie, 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 nie.
Ty ktoś?
Ja się jeszcze utrzymuję na pierwszym.
Jestem już, jestem już na ostatnim, jestem już na ostatnim.
Jestem już na ostatnim, jestem już na ostatnim.
Uj, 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 uj.
Uj, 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 uj.
A ja jestem już na drugim.
Hops, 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 hops. A wiesz, że u nas w szkole jest Stefan, który mnie zabił dziś o dziewiątej dziesięć.
A jeszcze u nas w szkole jest
I zawsze na odcinku Minecraft zmienia mi się głos.
na odcinku Minecraft. Zmieni się głos.
Uuu, ja, ja, koks, koks, ja, koks.
Uuu, ja, ja, ja.
Koks. O, nie, nie spadłem.
O, tu jest już mało klocków, jestem na trzecim piętrze, no bo, ma, bo, bo tam mało klocków.
Au. A, pipka T V!
Nie,
O, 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 Jezus Maria, już spadam. Jezu.
Ja już spadam.
Ale gościu mnie jakiś kupi.
Szybko! No kurde!
Gość mnie jakiś głupi.
A wy, wy dwóch tak wy, wzięliście i...
A ja zrobiłem duble jumpa i przeżyłem.
A ja zrobiłem duble jumpa i przeżyłem.
Ha, ha. Jest.
A tam się zaraz do ciebie dostanę na double jumpie. Na to piętro.
Da się?
Wiesz, że tutaj, wiesz, że tutaj w ogóle grać nie zapomniałam.
No co?
No co?
Jaki log?
Jaki lot?
Zlaczyło mnie i spadłem.
Zlaczyło mnie i spadłem.
Co, teraz ci się odmienił głos?
Przez wkurzenie.
Przez wkurzenie.
Też spadłem.
To ja mam szóste.
Do...
To ja mam szóste.
Yy, nie, ja mam piąte, dobra. Dobra, yy, więc yy, to na tyle. Yy, do kolejnego. Narka.